Cześć. To się chyba nie nagrywa.
Idziemy się termować.
Tak. Jest bardzo ciepło. Można w samych majteczkach wyjść.
Co tam, Filip? <laughs>
Już mi jest zimno.
Znajdujemy się na Słowacji w miejscowości KALAMENY. Są tutaj takie gorące źródła. Wstęp jest bezpłatny.
Termy takie.
Takie termy. Z tego, co doczytaliśmy, to to miejsce raczej nigdy nie zostanie skomercjalizowane, ponieważ
Dam ci jakiś fajny.
ten napływ ciepłej wody nie jest aż taki, żeby po prostu zrobić tutaj jakieś duże kąpielisko komercyjne typu jak Bešanova. Ale jeżeli się to bardziej rozpowszechni,
Nie, Lado. Lado zginął.
to bez sensu.
Jak się to rozpowszechni, to będzie bez sensu.
Nie.
Tak powiedziałaś.
Jeśli się to miejsce bardziej rozreklamuje, to może to spowodować, że tu będzie taki napływ turystów, że po prostu będzie tutaj
Ja!
Że tu będą stać tak, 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 tak.
ludź na ludziu. Tak. Jeden koło drugiego. I już nie będzie tak fajnie, więc nie przyjeżdżajcie.
To jest zimna górska woda. Morsica.
Idziemy na krótką wycieczkę, bo KALAMENY to nie tylko, lub długą, bo KALAMENY to nie tylko gorące źródła.
Lub długą. Stawiamy tutaj
Tu zostawiamy naszego kampera z naszym, z hołotą i idziemy na Liptovský Hrad.
naszymi bąbelkami.
Zaraz wam pokażemy drogowskazy, ile tam mamy. Chyba damy radę. Chyba damy radę przejść.
Chyba nie. Mamy trochę nie buty, nie.
Ja mam dobre.
A ja mam nie.
Kto się przygotował, ten się przygotował. No i wyruszamy żółtym szlakiem na Liptovský Hrad. Godzina 10.
No i tak. Powiedzieliśmy A, to trzeba powiedzieć B.
Idziemy.
Nie jest lekko, bo topnieje śnieg, momentami płyną strumienie wody.
Droga jest...
Buty mamy niezbyt na to wyjście.
Pokaż widok.
Za to widok jest nieziemski. No i dotarliśmy prawie na szczyt. Tutaj jeszcze jeden osobnik podąża. I będziemy się teraz wspinać po takiej drabinie na górę. I jesteśmy! Jupi!
Jesteśmy niemiękiszony. Widocki piękne. Widać pod samućkich Tater.
I niby tylko 993 metry, a widoczki piękne. Ale że ktoś tak mieszkał w takim zamczysku na takiej górze
Tak. On się nazywał...
i codziennie chodził gdzieś.
Tak. O chleb.
Jakie górołazy z nas!
No. Porządne to są wspinaczki.
Tu buty tylko...
Nie do zajechania, nie do zajechania, nie do wyjścia, do zejścia.
Buty tylko zamarzymy, tak zakratkujemy, nie?
No bo to nie było planowane. To są buty do pływania, no ale wyskoczyły góry. No i kto by pomyślał.
No, lecimy dalej z koksem.
Lecim.
Wyjeżdżamy z Kalamenów, ale droga jest niezbyt.
Drifty były. Były drifty.
Były już lekkie drifty i mamy stresa ogólnie, bo pogoda jest niefajna.
Ludzie, to jest lodowisko. Normalnie sanie.
No. Sanie.
I przyjechaliśmy do miejscowości Liptovský Ján.
Jan.
Tak, bo tutaj też są takie termy.
Termal KADA nazywają się.
Tak się nazywają. Pójdziemy to zaraz obadać. Podobno woda jest
20 stopni?
chłodniejsza niż była w Kalamenach.
I jedno wymaganie, tam się trzeba kąpać w stroju Ewy.
Może.
Panowie mogą normalnie, a panie tylko w stroju Ewy.
Tak.
A tu mamy
Pichcimy.
Ja to tam kiszą.
gołąbeczki. Dla gołąbeczków mamy gołąbeczki.
Dla mnie.
Woda wypływająca ze źródeł jest zmineralizowana i ma udowodnione działanie lecznicze w chorobach żołądka i jelit, zaburzeniach metabolicznych, chorobach reumatycznych i kobiecych, chorobach wątroby, woreczka żółciowego, ciśnienia krwi. Źródło mineralne KADA jest to rodzaj naturalnego jacuzzi. Ze względu na wysoką zawartość siarki powoduje delikatne uszczypnięcie skóry, które utrzymuje się nawet po wyjściu z wody. Pływanie jest bezpłatne, a zalecany czas kąpieli nie powinien przekraczać 20 minut. Jesteśmy na termalnych źródłach w Liptowskim Janie i tutaj jest temperatura wody 20 stopni tylko, ale ta woda ma właściwości
On mnie goni.
C.
lecznicze. Dlatego, aha, i ona trochę śmierdzi jajcami.
Śmierdzi jajcami. Jeżeli ktoś lubi jajka na twardo, takie pięciodniowe, to polecam.
I jest takie dziwne uczucie, te bąbelki jak lecą, to tak oplatają nogi i takie mrowienie czuć.
Gryzą tak jakby pijawki.
Także jest pewnie jakieś faktycznie te właściwości lecznicze są i dlatego tak się dzieje.
Tu jest taki jakby okrąg i tu jest taka jakby studnia. Z boku są kamienie, ja teraz siedzę na brzegu tej, że tak powiem, studni.
I że tak powiem.
A Radek, że tak powiem, jest centralnie, pływa se nad nią.
Płynie.
I takie jacuzzi tu jest.
Że na choroby reumatologiczne,
Logiczne.
A co to jest?
na choroby skóry, na choroby kobiece.
Tak. Na ból głowy, na migrenę,
Aha, na choroby stawów.
i na choroby włosów.
A ciebie boli kolanko.
Kolano mnie boleli, bo my byliśmy na szczycie i ja się wywróciłem.
Wyrżnąłem.
Masz zegarek?
Nie?
Mnie tak koło zegarka dziwnie mrowi.
No, zegar jest tak
Bo to może masz jakieś zwarcie. Ja nie biorę zegarka do takiej siary.
Filip wszedł do tych źródeł.
I jego tak bolały te...
Te nogi zaczęły go tak szczypać, że nie wytrzymał, no nie?
Zrezygnował.
Musiał wyjść.
wystraszył.
Bardzo fajne doświadczenie. Do teraz czuję takie mrowienie w rękach.
Bo jajka.
Więc prawdopodobnie jakieś uzdrowienie nastąpi.
A
Bo chyba tam ktoś jajka robił.
ja czuję mrowienie w nogach. Dlatego... Znaczy ja podejrzewam dlaczego.
No jajka mi pachnie.
Pokażę wam. Ponieważ... <laughs> Kroksy. Kroksy, gołe nóżki.
Też mam. Ja mam skarpetkę krok.
I być może to jest powód mrowienia.
I wyruszamy w stronę domu. Tu był parking, na którym staliśmy.
Było w nocy całkiem spokojnie.
Tu.
Gdyby nie ten wiatr, który nas trochę
Były dwa takie zdarzenia. O pierwszej równo, o pierwszej w nocy nagle słyszymy, jak coś tak się zaczyna gdzieś kotłować i tak zaczęło autem kołysać dosłownie 5 sekund i totalna cisza. I później znowu o trzeciej powtórka z sytuacji. Takie jakby jakieś kurde tornado, zawirowanie, taki 5 sekund takiego trzęsienia autem i zupełna totalna cisza.
No bo to miejsce jest takie między takimi wzniesieniami, więc pewnie gdzieś to się tam skotłowało i tylko tak chwilowo wiało, ale nie wyobrażamy sobie, gdyby całą noc takie były podmuchy.
O, musielibyśmy się przemieścić.
Byłoby ostro. Więc zmierzamy w kierunku domu.
A w ogóle tutaj nam przyszedł taki wiadomość na tej aplikacji pogodowej, że mają być bardzo porwiste wiatry do 110 tutaj.
Dlatego uznaliśmy, że spadamy już.
Więc mieliśmy tu siedzieć do wieczora, ale z jednej strony zaczęło kropić, a z drugiej strony te alerty zaczęły przychodzić, więc spadamy.
Dziękujemy, że byliście z nami i do następnego wyjazdu. Pa!